19 maja. Na ten dzień razem z Natalią czekaliśmy bardzo długo i dzisiaj w końcu po ponad 3 miesiącach oczekiwania będziemy mogli wam coś pokazać. Zanim jednak powiem wam, o co dokładnie chodzi i zanim pokażemy wam to, co chcemy wam dzisiaj pokazać, to oglądajcie ten film uważnie, nie przewijajcie go do przodu, dlatego że w tym filmie mam dla was również mega ciekawy konkurs, w którym do wygrania jest PlayStation 5. Zanim jednak do tego przejdziemy, to standardowo zapytajmy koło fortuny, ile lajków powinniście zostawić pod tym filmem. Powiem wam, że będzie ciężko, więc każdy <laughs> musi zostawić. I w sumie dajmy mu jeszcze jedną szansę i zapytajmy to koło, czy powinniście zostawić suba na tym kanale. I jak widzicie, tak, jak najbardziej powinniście. No tutaj już się nie pomylił. I to wcale nie przez to, że na kole nie było <laughs> żadnej innej odpowiedzi. Po prostu zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby ten czerwony przycisk zmienił kolor na szary, bo wtedy nie przegapicie żadnego nowego filmu. No i pomożecie mi dobić 1,5 miliona subów. No dobra, w takim razie my z Natalią standardowo jesteśmy już w samochodzie. Jest godzina 13:08 i w każdej chwili możemy otrzymać telefon, że to, co chcemy wam pokazać, jest już gotowe, więc no mamy telefon ciągle blisko siebie. Ale skoro i tak czekamy i skoro jest już mowa o telefonie, to chciałbym wam powiedzieć, że sponsorem dzisiejszego filmu jest Landlord Go. Jest to gra, która organizuje dla was mega łatwy konkurs na PlayStation 5, więc słuchajcie uważnie. Landlord Go jest to darmowa gra mobilna, która wykorzystuje rozszerzoną rzeczywistość i w której budujecie swoje imperium na rynku nieruchomości. Po kliknięciu w lewym dolnym rogu, jak widzicie, odpala nam się lista nieruchomości oraz mapka, na której możemy zobaczyć budynki w naszej okolicy, które aktualnie możemy kupić. Tę mapę możemy oczywiście oddalać, możemy ją przybliżać, możemy sobie tutaj przesuwać, możemy przełączać się między trybem, o proszę bardzo, 3D oraz 2D, albo możemy skorzystać z genialnego trybu AR. Podeszliśmy właśnie pod restaurację, którą możemy sobie wyświetlić, zobaczyć jej wartość, wybrać, ile udziałów chcemy kupić i no kupić na przykład całość, tak jak ja w tym momencie.
The Mexican.
Obok mamy też Galaterię Italianę, którą też możemy sobie wyświetlić i kupić tutaj powiedzmy 514 udziałów. Ja teraz specjalnie kupiłem 3 restauracje z tej samej kategorii, czyli z żółtą ikonką, dlatego że im więcej nieruchomości w tym samym kolorze posiadamy, tym większą mamy premię. Ten oto budynek, czyli stadion w Gdańsku, jest no chyba najbardziej znanym budynkiem w tym mieście. Możemy wykupić 391 udziałów za ponad 425 milionów. Ja w takim razie klikam kup i w tym momencie, słuchajcie, ten stadion jest po części mój. Minęło pół godziny, wróciłem do gry i jak widzicie zarobiłem ponad 414 tysięcy. Ale gdybym chciał dodatkowo zarobić na tym stadionie, mogę, słuchajcie, wejść w moje nieruchomości, wybrać sobie właśnie ten stadion i tutaj przy pomocy przycisku wystaw wystawić część udziału na rynku. Płacimy za to drobną opłatę w wysokości 8 złotych monet i w tym momencie z 391 udziałów zrobiło mi się, jak widzicie, 91, bo 300 zostało, jak widzicie, wystawionych na rynku ofert. Dodatkowo, jeśli chcecie kupić nieruchomości z zupełnie innej lokalizacji, powiedzmy z jakiegoś innego kraju, a no z uwagi na przykład na panującą sytuację nie możecie tam pojechać, to w każdej chwili możecie wykorzystać agenta, dzięki któremu, słuchajcie, o proszę bardzo, będziecie mogli zaznaczyć dowolny punkt na mapie. Weźmy sobie może, a powiedzmy Berlin. No i teraz, jak widzicie, możemy kupować nieruchomości, które są wokół naszego agenta w Berlinie. W grze jest również ranking. Ja aktualnie w naszym kraju jestem na miejscu 535. I właśnie tutaj dochodzimy do konkursu, w którym do wygrania macie PlayStation 5, a żeby mieć szansę na jego zgarnięcie, wystarczy, że po pierwsze pobierzecie grę z linku podanego w opisie, bo wtedy dostaniecie też od razu na start milion gotówki, no dzięki której będzie wam łatwiej zacząć. Po drugie, w grze ustawicie sobie jakiś swój nick i dopiszecie do tego podłogę, czyli tą kreskę na dole, konkurs. No i po trzecie, do 5 czerwca musicie zrobić wszystko, aby uzyskać jak największą wartość swojego imperium, no bo osoba z największą wartością imperium po prostu wygrywa. Jeśli więc szukacie darmowej gry mobilnej, idealnej na wakacje, przy której będziecie mogli się trochę poruszać, to koniecznie pobierajcie Landlord Go z linku podanego w opisie, bierzcie udział w konkursie, bo no PlayStation 5 czeka i kupujcie, słuchajcie, jak najwięcej nieruchomości. No ale dobra, skoro wszystko już wiecie, to my, słuchajcie, teraz z Natalią musimy...
Jedziemy na zakupki.
No właśnie, jechać na jakieś zakupy i dalej czekamy na telefon, aż ta rzecz będzie gotowa. W międzyczasie, jak robiliśmy zakupy, zadzwoniła do nas ekipa, ale nie ekipa Friza, tylko ekipa, która jest u nas na mieszkaniu, która robi pewną rzecz, którą właśnie chcemy wam dzisiaj pokazać. No i właśnie, i zadzwonili, powiedzieli, że jest gotowe, więc nie ma co przedłużać, tylko jedziemy na mieszkanie.
I sami chcemy już zobaczyć.
No i zaraz zobaczycie, o co chodzi. No dobra, jesteśmy na miejscu, pożegnaliśmy już ekipę i uwaga, tada! Mamy podłogę. Tak jest, słuchajcie, w końcu, jak widzicie, mamy w pokojach deskę. Deskę, na którą czekaliśmy bardzo długo. Ale no deskę, która, słuchajcie, na żywo jest przepiękna. Ona tutaj w kamerze jest trochę bardziej żółta niż w rzeczywistości. Ale o, tutaj w miarę dobrze widać. Powiem wam, słuchajcie, że no robi robotę. To jest coś pięknego.
Śliczna.
Jak widzicie, mamy ją już wszędzie. Dosłownie wszędzie, w całym mieszkaniu mamy już podłogę. Tu, gdzie miały być płytki, są płytki. Tu, gdzie miała być deska, jest deska. No jak na wrażenia?
Dla mnie jest śliczna.
Jest mega.
Ja się bałam, że ona będzie trochę za ciemna, że się zrobi ciemno, ale jest taka karmelowa, taka cieplutka.
Nie, jest piękna. Ona co chwilę ma inny kolor w aparacie. Ale no na żywo, słuchajcie, jest prześliczna. I uwaga, jak widzicie, ja już w samych skarpetkach. Tyle tylko, że jest mega brudna jeszcze. Ale w końcu ją mamy. Czekaliśmy na nią, Natalia, ile? 16 tygodni.
16 tygodni.
16 tygodni. Miało być...
Ale było warto.
No było warto, ale miało być 8, max 10. Było 16. Ale powiem wam, że naprawdę było warto. Teraz zrobimy krótkie cięcie, dla was to będzie chwila, my poczekamy te 2-3 dni, umyjemy podłogę i no postawimy w końcu stół, krzesła już bez folii.
I skręcisz stoliczek. I kupimy dywan.
No właśnie, więc jest trochę do zrobienia i zaraz zobaczymy, jak to wszystko ułożone będzie to wyglądało. Okej, witamy was 2,5 dnia później, czyli dzisiaj, słuchajcie, podłoga jest już gotowa, żeby ją umyć. W końcu będziemy mogli to ogarnąć, będziemy mogli wszystko tam ustawić i pokazać wam, no jak wygląda teraz nasze mieszkanie. Podjechaliśmy pod Leroy Merlin, bo musimy po pierwsze kupić jakieś mopy, żeby, wiecie, tą podłogę umyć, a po drugie idziemy zobaczyć dywan. O, Natalia tutaj znalazła, ale ten jest mały, nie? I kurde, ciemny trochę. Tutaj mamy większy, ale czy my jesteśmy przekonani, Natalia?
Ja nie do końca.
Ja też nie do końca. No dobra, słuchajcie, ekipa sprzątająca, o proszę bardzo.
Każdy ma swój mop.
Prawie tak, gotowa, ale dywanu niestety nie udało się znaleźć, więc jedziemy do Obi, bo tam też mamy jeden upatrzony. No dobra, jesteśmy w Obi i jak Natalia? Lepszy, nie? W ogóle ma lepszy kolor też, wydaje mi się.
No właśnie, tutaj nic nie przebija. Kurde, ja bym go wziął, ja bym chyba spróbował z nim. Dobra, słuchajcie, musimy jeszcze kupić filc. Mamy tu już takie wybrane, żeby podkleić, wiecie, meble, żeby nam deski nie rysowały. Coś jeszcze, Natalia? Dywan mamy, to mamy, więc wychodzimy. Widzowie, wychodząc, Natalia zobaczyła <laughs> jacuzzi i się zajarała. Natalia, jakbyśmy zostawili na balkonie, to byśmy no, obudzili się u sąsiadów na dole.
Polecieli do sąsiada dosłownie.
No dobra, wszystko kupione, więc jedziemy na mieszkanie. Musimy Natalia sprzątnąć i zaraz zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja się nie mogę doczekać, aż zobaczymy taki efekt już naprawdę w miarę skończonego salonu.
Ja też.
No dobra, my już na mieszkaniu, jak widzicie, póki co jest jeszcze pusto. Wszystko jest tutaj i to wszystko musimy, słuchajcie, zaraz ogarnąć. Ale najpierw musimy zająć się podłogą, no bo jak widzicie, jest cała zakurzona. Potem podkleić meble filcem, ustawić tutaj, skręcić stolik kawowy, którego w sumie jeszcze wam nie pokazywaliśmy. Ale nie ma co, słuchajcie, zaczynamy to wszystko sprzątać i powoli to ustawiać. No dobra, minęło trochę czasu. Natalia przeleciała już raz całe mieszkanie, w sensie całą deskę jednym mopem. Teraz jak widzicie lecimy drugi raz innym. Ale ja w tym czasie, jak ona będzie to robiła, zajmę się podklejaniem filcem nóżek w krzesłach, w stoliku i w kanapie, która gdzieś tam jest ukryta. Ale Natalia, w ogóle jak się chodzi w skarpetkach po mieszkaniu?
Super, w końcu nie muszę chodzić w butach.
No w końcu, ja nie mogę, to już jest, widzowie, znak, że coraz bliżej do przeprowadzki. Ale nie ma co, słuchajcie, bierzemy krzesło i no zaczynamy tutaj podklejać. No dobra, pierwsze krzesło, jak widzicie, jest podklejone filcem, tak to wygląda. No ale słuchajcie, trzeba zrobić teraz próbę jakości. No i niestety, widzowie, okazało się, że ten filc jest trochę za mały. O, tam to dobrze widać. Bo jak widzicie, nóżka troszeczkę dotyka tego drewna, więc no trzeba podkleić większy. No dobra, teraz jak widzicie od razu lepiej, praktycznie cała nóżka jest pokryta tym filcem. No i uwaga, chwila prawdy. Jak widzicie, działa, żadne rysy nie zostają, wszystko jest pięknie podklejone. Więc teraz to samo trzeba zrobić z pozostałymi krzesłami. Jezu, jaki to jest <laughs> syf. Te krzesła generalnie były łatwiejszym zadaniem, bo teraz czas podkleić stół, a potem tamtą kanapę. No dobra, stół jak widzicie też już mamy podklejony. O, proszę bardzo, tutaj nóżki są zabezpieczone. Natalia siódmy raz już kończy też myć tę podłogę. Więc zaraz to wszystko ustawimy na swoje miejsce. No i zobaczymy.
A ty miałeś myć podłogę. Każdy miał mieć swojego mopa.
Jak mamy z tobą podłogę? Nie, ja byłem bardzo zajęty. Ale nieważne, zaraz to ustawimy i zobaczymy, jaki będzie efekt. No dobra, widzowie, jeden kącik mamy. Tam Natalia czesze krzesła, żeby ładnie były jakby ułożone. Ale no powiem wam, że robi to robotę. Na aparacie są trochę inne kolory. Ta deska jest bardziej, bardziej żółta niż nie. Krzesła są w miarę okej. Ta deska jest bardziej żółta niż w rzeczywistości, a ten stół jest jaśniejszy niż w rzeczywistości. Stół i krzesła są już postawione, kanapa jest też złożona, jest już przestawiona. Dywan też, ale on tak nie do końca mi się podoba, ale słuchajcie, no zobaczcie sami.
No Natalia, jak wrażenia? Opowiadaj.
Kanapa super, tutaj super, ale dywan mega mi się nie podoba.
Dywan jest do wywalenia i to chyba nawet teraz. No, bez niego, słuchajcie, od razu lepiej. W sensie on fajnie pasował kolorystycznie do krzeseł, ale no poza tym był brzydki.
Tylko do nich.
Do tej kanapy nie bardzo pasował. O, bardziej coś, słuchajcie, w tym stylu, że taki widzicie, taki trochę mazany.
No, tak mi się wydaje.
Więc no dywan na bank jest do zmiany, ale tutaj ten stół, krzesła mega mi się podobają. Oj, pasują mi nawet <laughs> dzisiaj do koszulki. Ale w tym miejscu, słuchajcie, brakuje jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, która znajduje się w tym oto kartonie i no którą będę musiał teraz złożyć. Tadam! Jak widzicie, stolik skręcony, tylko jest pewien problem, jak zwykle. To jest klasyk, jak nie wiem, widzowie, wszystko się buja, każdy mebel, jaki kupujemy, ja nie wiem, czy ja źle skręcam to, czy o co chodzi, ale no wszystko się delikatnie buja.
Wszystko u nas się buja, ja nie wiem.
Ale to, że się buja, to nieważne, jakoś to ogarniemy. Pytanie, Natalia, jak się podoba? Jest okej?
Bardzo, ale teraz jak powiedziałeś w tych nogach, że się gryzą.
A no bo ja powiedziałem, zapytałem Natalii, czy nóżki złote się nie gryzą z czarnymi od tego i...
To w głowie.
Kurde, no nie wiem. No i kolejny dylemat, widzowie, ja nie wiem. <laughs> Co chwilę pojawiają się jakieś wątpliwości, pytania i dajcie w komentarzach znać, co myślicie, czy ten stolik tutaj pasuje, czy nie. No dywan wiadomo, że nie pasował, więc poszedł out, będziemy szukać nowego. Deska jest kozacka, ale salon to oczywiście nie wszystko. Jak widzicie w sypialni, o, mamy też deseczkę położoną. No powiem wam, że jest tak ciepło w tym mieszkaniu dzięki niej, że to jest coś pięknego. U mnie w studiu też, jak widzicie, ta deseczka jest już położona. W pokoju gościnnym również, ale no poza nią i no poza salonem, jak widzicie, mieszkanie jest jeszcze dosyć puste. Ale no najważniejsze, że w końcu jest podłoga, że w końcu, słuchajcie, możemy chodzić.
Trochę na nią czekaliśmy.
No właśnie, chodzić na boso. Czekaliśmy ponad 3 miesiące, żeby pokazać wam i podłogę, i to, jak to wszystko rozstawimy. Teraz już można lecieć dalej. Niedługo, słuchajcie, wjeżdża stolarz z całą kuchnią.
W tym tygodniu wjeżdża też sypialnia.
No właśnie, więc zmian teraz będzie mnóstwo, ale nie będziemy wam ich aż tak pokazywali. Chcemy teraz trochę ukrywać to, co będzie się działo, bo będzie działo się bardzo dużo, ale no nie chcemy pokazać wam wszystkiego, żebyście mieli, wiecie, taki efekt wow, jak już całe mieszkanie będzie gotowe i jak nagramy film, w którym całe mieszkanie wam pokażemy. Ale Natalia coś jest niezadowolona, widzowie. Nie wiem, o co chodzi, Natalia.
Dalej jest jeszcze tutaj za pusto, tutaj na tej ścianie brakuje rzeczy.
Ale Natalia, no wiadomo, że tu jeszcze brakuje milion rzeczy, ale no nie od razu, wiesz, wszystko może być, nie? Ale wróciliśmy, jak widzicie, do naszego, no jeszcze obecnego mieszkania.
Ciasnego.
Nie, nie chce mi się, Natalia, już tutaj mieszkać. Teraz dzięki podłodze będzie już z górki. Myślę, że za taki miesiąc będziemy mogli już tam mieszkać.
No mam nadzieję, że nawet trochę szybciej.
Także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Pobierajcie Landlord Go i grajcie, bo no tak jak mówiłem, macie PlayStation 5 do wygrania. A my póki co się żegnamy, trzymajcie się i nara!